Hej, szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj przed modlitwą Anioł Pański sięgamy znów do błogosławionego Humberta i on dzisiaj chce nam ukazać usta kaznodziei. Nawiązuje oczywiście do Mojżesza, który się tłumaczył przed Bogiem, że jest jąkałą, że jest niewymowny, ale Bóg mu obiecał: oto ja będę w ustach twoich. To nawet nie o to chodzi, że ja jakąś mam wspaniałą wymowę, tylko o to, kto jest w moich ustach. I ta obietnica właśnie dotyczy głosicieli. Też w innym miejscu słyszymy: rozszerz usta swoje, abym je wypełnił. To jest dzisiaj dla nas zaproszenie do tego, żeby uświadomić sobie najpierw, że w ogóle otwieranie ust do głoszenia to jest już Boża łaska. A jeszcze Pan Bóg chce nam dawać kolejne i kolejne łaski, jeżeli zdecydujemy się głosić, zdecydujemy się rozszerzyć nasze usta, to On naprawdę spełni te obietnice i je wypełni sobą samym, swoim słowem, swoim duchem. I w tym duchu, z tym pragnieniem serca dzisiaj śpiewajmy Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen.